Hej, cześć, witajcie, z tej strony ja, VascoFN, a dzisiaj zagramy sobie na HUBSPACE, na nowym serwerze, który niedawno wystartował. Gra na nim praktycznie 4 osoby, no dobra, trochę więcej po odcinku C Potworka, ale i tak jest to mało, a ten box PvP jest naprawdę kozacki, dlatego wbijajcie i korzystajcie z niego, bo naprawdę jest mało osób i po prostu łatwo się dorobić, a sami zobaczcie, jak zacząłem mój start na HUBSPACE, dlatego miłego oglądania. Dobra, siema widzowie, ogólnie jesteśmy już na HUBSPACE. Ogólnie serwer wizualizację ja już trochę tu pograłem i naprawdę to jest bardzo fajnie. Zdobyłem sobie seta 4. Ja jestem tego świadomy, że najlepszy w tym momencie, jestem tego świadomy, że w tym momencie najlepszy set jest to 14, więc jakoś tutaj może mocnego seta nie mam. Ale teraz trzeba też powiedzieć, że mam nawet dobrego. Tutaj piątka kołamicy, tutaj wszystko, mieczyk trójka niestety. I w dzisiejszym filmie naszym challenge'em jest zdobyć jak najlepszego seta w po prostu jak najkrótszym czasie, dlatego że po prostu ja jestem tutaj neutralnie. Pograłem 40 minut i zdobyłem takie itemy, więc myślę, że bardzo dobrze. Na pewno odebrałem klucz, co od razu możecie zrobić. Możecie odebrać darmowy klucz po prostu. Tutaj jest taki handlarz, o, wymiana seta. Nie wiem, o co chodzi. Nie chcę ryzykować. Na pewno będę musiał sobie kupić w tym momencie fajerwerki, które są nieco droższe trochę i też alchemiek też jest drogi, no bo tutaj jest trochę tego, ale jest siła 2, więc jest dobrze. Ogólnie mapa jest bardzo ładna. Ogólnie tutaj się... No, jest ładnie wizualizacyjnie. Ogólnie ja też mam texture packa, więc to nie są takie brzydkie bloki. Ale uwierzcie mi, że mapa jest tutaj bardzo ładna. No i też trzeba powiedzieć, trzeba samemu powiedzieć, że gra sama w sobie jest naprawdę tu przyjemna. Szybko zdobywać seta, no ja w 40 minut mam takiego do klepy, no bo tutaj naprawdę dużo żelaków wychodzi i tak naprawdę można się samemu poklepać i zdobywać też tak rankingu, no więc nie jest też to zły serwer. Czy bym powiedział, czy jest to lepszy od takiego najlepszego serwera, jakim niby jest ten serwer. A tutaj już mnie, jak widzicie, ja się tam biją. O, mam laga. Ogólnie strefa bez elektr i wygląda tak dziwnie trochę. Jest nawet, jest strasznie mała. No tylko to mi się nie podoba. Generatory same w sobie są ładnie zrobione. Jest taka bańka jakby. Masz tutaj bańkę, taki żółty, czerwony, pomarańczowy. Jest to też bardzo ładnie zrobione moim zdaniem. Te bańki same sobie są ładne, przyjemne. Ogólnie cała mapa jest przyjemna, duża, ten dach jest ładny, w ogóle te owce, wszystko 3D jest zrobione.
No, naprawdę czujesz, że grasz na takim dobrze dopracowanym box PvP, a nie na takim, wiecie, Aternosie zwykłym. Jestem trochę zdziwiony z powodem, dlaczego gra tu 50 osób. Grało tutaj 5 osób. Dostałem hita. Grało tutaj 5 osób, ale po odcinku C Potworka gra tu teraz o wiele więcej osób, ale jestem zaciekawiony tak naprawdę, czemu grało tu tak mało osób. Teraz w tym momencie ulepszymy sobie miecz, bo zebraliśmy tak naprawdę w jedną sekundę 22 koralowce, dlatego zobaczmy, ile będzie kosztował mnie wymiana miecza na ten poziom. 16. Stać mnie. O tyle dobrze, dlatego wchodzimy do kowadła i naprawiamy. W tym momencie mamy. Ja też chcę trochę sobie wymienić tych, bo chcę sobie kupić tak naprawdę trochę tego, a może tak naprawdę tyle. Dobra, tyle mi starczy. Potrzebne przedmioty. Kupujemy sobie fajerwerkę. 48 mi na pewno starczy. Na pewno bym chciał jakiś jednego koksa, może dwa. To 16 idealnie. No i tutaj co się najbardziej opłaca? Kopać. Na pewno sianko. To się opłaca kopać. Lub opłaca się też kopać chyba najbardziej blok emeraldu. Niech was nie zmyli, że jest tu tak tanio, dlatego że bardziej się też opłaca to kopać, różne z tego. Ze względu dlatego, że to jest jeden blok, a tu będziemy musieli wykopać 9 takich. Dlatego opłaca się bardziej latać to, ale szmaragdy są praktycznie na tym samym, moim zdaniem, poziomem, więc dla mnie jest tak naprawdę to samo. Jedno to samo. Możecie... No i kupujemy sobie lepszy miecz. Ulepszyliśmy swój miecz na poziom 4. Chciałbym w tym odcinku na pewno na jakiś ten, ale na pewno będziemy musieli zebrać teraz bardzo dużo jednak kasy. A nie jest to łatwe, bo teraz dosyć dużo osób gra na serwerze i może być ciężej po prostu zobaczyć puste bańki. Jednak typy tutaj co chwila latają. Tak jak mówiłem, najlepsze są szmaragdy do kopania. Tutaj są też wykopane szmaragdy, widzę. Dużo bicia. No, czy są najlepsze do wkopania? Ja tego nie jestem w stanie powiedzieć. Moim zdaniem tak na połowicznie. Teraz akurat ktoś wykopał. O, w dupę waloną.
No widzowie, było trochę gorąco, ale przeżyliśmy. To jest najważniejsze. W ogóle fajna ciekawostka jest to, że refill dodaje nam tutaj 4 paski jakby złotego tego, serduszek i jest to tyle jakby taki fajny bajer, że jakby moim zdaniem jest to dosyć lepiej, bo jakby na pewno nie umrzecie szybciej. Na przykład na takich innych boksach jest trudniej też kogoś zabić. Tutaj są takie podobne hity jak na Minestarze, tylko po prostu miecze, więc tak naprawdę możecie mieć najsłabszy set, oczywiście nie żelazny, no i zabić takiego skałamarnicę jak ja. Więc to też zależy głównie bardziej od co jest, to jest wykopane, czy to jest tylko, jak mówię, dużo osób to kopie, więc może być tak, że po prostu to się respi za minutę każda inna ta struktura, ale jak widzicie, gdzie i tutaj jest to też powiedziane, że trzeba uważać bardzo tutaj, bo jednak kobłęby są drogie, ale ludzie je mają. Jednak widzicie, że ten gościu się na mnie sfokusował, ale możemy spróbować tam wejść, bo on ma słabego typka, kolega. No na przykład mnie bije, ja sobie polecę refilka zjem, on sobie zje koksika, będą się naparzać jak psy. A ja sobie uciekłem, no prawie itemy podniosłem, więc nie jest źle. Dobra. Na szczęście o tyle dobrze, jak widzicie, wyszłem z tragicznym bugiem, który też występuje, widzę na tym serwerze, ale już zaczęło się być gorąco, bo no niestety, tak jak mówiłem, ten gracz miał kobłęby, które są drogie. Dobra widzowie, to już jest koniec na dzisiaj. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się film spodobał, więc zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem. Jak chcecie więcej filmów z HubSpace, to piszcie w komentarzach, ja będę czytał, lajkował. No i co, do zobaczenia.